Miała matka syna, syna jedynego. Chciała go wychować na pana wielkiego. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa.
Kurwa! Co za kafel? E! O, sorry Roman, sorry Roman, chodź, chodź, chodź.
Kurwa, Adolf! Ad, Adolf!
O Jezus! Ty kurwa cepie jebany! Chodź!
Adolf!
Kurwa, chodź tu pozbieram. Chodź.
Ja pierdolę.
Siadaj.
Zapier...
O Jezu, pierdolę!
Zajebałem. Jak świra.
Wstawaj, kurwa, usiądź. Ale cię zapnę w dupko chyba.
To mi zapiewać w dupko, ja.
Stary, co u ciebie słychać?
Stary, gites chuj chuj.
Pasuje. Ty, bo ja słyszałem, że jakaś ustawka.
Będzie ustawka, będzie.
Z pankami.
Będzie.
Jutro z rana o siedemnastej.
Jutro z rana o siedemnastej, wszystko się zgadza.
Chodź, chodź, coś ci powiem.
Ej, czek, a nie masz coś grzydlnąć, kurwa?
E, poczekaj, kurwa. Tam, wina, skończyło mi się jebane wino.
No to podaj mi. Nie ma nic.
Nie, starczy, chodź.
Nic, nic, a nic, kurwa.
Idziemy. Kurwa, chodź. Chodź, bo ja tu muszę się la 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 la. O!
Adolf! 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 Chuj ci w dupę. Szmato.
Ej, kurwa! Gdzie mam Romana? Spierdala!
Zobacz jaki będę.
Spierdala! O Jezu! A, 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 kurwa! Ja ginę, ja ginę! A, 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 a.
Bierzemy go, bierz mu telefon, Dawaj, raz, dwa.
Kurwa!
Zostawcie to!
Raz, dwa, Suczysław.
Zostawcie to!
Mam Suczysław telefon, uciekamy, raz, dwa, Suczysław, dawaj.
A! Ja ginę! Ja was czuję! Jeszcze dobrze! Spierdalaj! O! O! O!
Kurwa, jebana!
O! O! O!
Chodź, idziemy, kurwa.
Chuj z nim, mamy telefon. Suczysław, sprzedamy go na winiarza?
Sprzedamy, kurwa, będzie się za to najebać.
Czerwone korole, czerwone, że ja pierdolę i mogą być też zielone. O lo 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 lo. Adolf, żyjesz? Adolf! Adolf!
Eee, kurwa!
Adolf!
Co się dzieje, kurwa?
Ty! Sorry, że cię wczoraj zostawiłem.
Jakieś kurwa tępe chuje wystrzelały mnie murzyńskimi pałami po mordzie. Zobacz, zobacz, kurwa.
Masz, kochany przyjacielu, weź to. Ode mnie.
Dziękuję ci. Wujek dobra rada zawsze mi pomoże.
Prawda. Co to jest?
To miś pierdolnik, mój pomocnik. Chodź, chodź na spacer. Zapierdolili mi telefon. Telefon mi zajebali, skurwysyny. Został tylko mój automatyczny, zdalny wysadzacz, kurwa, w powietrze. Chodź, chodź. Ej, wiesz co? Kurwa, geju jebany. Chodź. Bo ten... Ustawiamy się z tymi dwoma chujami, tylko jak ich znaleźć? Tam w lesie, w lesie.
Ej! Coś, coś, coś ci powiem, że widziałem dwóch takich lojków.
No. No.
No.
No.
Jeden taki grubszy był.
Ta, taki świniok jebany. To tamten, kurwa. No.
Taki, jeden taki wysoki, jak pojebany.
Ta, taka małpa pierdolona wrośnięta.
Taki. No, taka mapa.
To ten, to ten.
Byli za szkołą, ja się mogę zaraz tam sam przejść.
A może się teleportujemy?
No to się teleportujmy.
Złączmy się i... Spójrz, to oni! Oni mi zabrali ten telefon, to oni! Ja się boję iść tam sam.
Jesteś tego pewny?
Tak, to oni! To oni!
Daj mi swój magiczny miecz.
Patrz, jaki fajny telefon żeśmy wczoraj zajebali, widziałeś?
Zajebista akcja była, kurwa.
Ile funkcji ma, kurwa, ja pierdolę.
A łepek dostał ładnie w pierdol.
No.
<laughs> Pięknie, kurwa, pięknie, gościu.
Udało się, kurwa, zhandlujemy go jutro.
Piąteczka.
Zhandlujemy go jutro, kurwa, za trzysta złotych.
Będzie nawiniacza, kurwa.
Więc teraz ja chowam mój magiczny, ładowany wysadzacz powietrza.
Of course, of course.
Of course, żółw, jak to się mówi.
Żółwik, beczka, dziureczka.
Masz, masz mój magiczny miecz, wysuwany, elektroniczny. Zajeb chuj.
Naprawdę mogę go wziąć?
Powodzenia, mój bohaterze, tak możesz go wziąć. Powodzenia.
No.
Bądź moim...
Dzielny.
Czy też łapkę na w ogóle?
Widziałem, kurwa, zajebisty jest pizdu. Siema koledzy.
Ej, co jest?
Co jest? Pokaż ten telefon.
Co jest, gościu? Mój telefon, kurwa. Co ty kurwa chodzi? Robisz nie chciał?
Kurwa, ćpok jebany. Adolf, Ave!
Romanie mój wielki, jesteś mym wybawcą.
Poważnie?
Tak, ale rzeczywiście.
Are you sure?
Are you sure? Of course, yes, of course, sir, mister.
To dzięki...
Oddaj mi mój magiczny Mieczysław.
Dzięki niemu.
Tak, to dzięki niemu. Polisz misia pierdolnika.
Kurwa, ja cię chuj, jaka piękna akcja poszła.
No kurwa pięknie, Roman. Łebki w pierdal obskoczyły, telefon jest, teraz się trzeba dobrze najebać.
Wszystko się zgadza, mój Adolfie.
Ajo! Zabiję cię ty chuj.
Ty...
Chodź, chodź, chodź tu łajzo. Chodź tu. Łajzo jedna.
Kurwa!
Wstawaj, idziemy się najebać, starczy ci tego dobrego.
Ja pierdolę. Kurwa, wyjebę.
Dobra, ej, starczy, chodź się najebać.
Jebę ci. Kurwa.
Starczy się, kurwa. Chodź, pioneczka, chodź, idziemy się najebać. Oj, koleżko, ty już jesteś dobrze zajebany. Idziemy, chodź.
Dobra, warto.
Biała babka syna, syna. O kurwa, o ja.
O ty chuje, ja was teraz dorwę.
O Jezu, spierdam.
Pierdalamy.
Spierdam.
Chodź, kurwa! A to, ja pierdolę! I co teraz, kurwa? Od...
Kajzer, kurwa!
Odegram się, kurwa! Dojebać ci teraz?
Pierdalaj stąd! Nie, przepraszam, przepraszam.
Odegram się! Nie ma, kurwa, przepraszam. A ty drugi co, kurwa?
Przepraszam.
Odegram się!
A, zostaw mnie, zostaw.
Odegram się! Do lasu na ustawkę, raz!
Boję się, boję.
Będę miał tam swoich kumpli.
Powiem mamie, będę sikał w nocy, ty chuju jeden. Pierdol od tej jebanej świni. Czekaj, czekaj, czekaj.
Zostali.
Miś pierdolnik coś wyczuł. Misiu, szukaj. Wąchaj. Tędy pojechali. Złapiemy ich.
Musimy ich złapać, że rozjebiemy ich w pizdu!
Żyjemy razem! A! Nie zajebałeś, ty kutasie geju.
Kurwa.
Ała, dobra, chodź już, kurwa, wpierdol obskoczą.
Pierdolone krzaki.
Kasia.
Kurwa, rozjebę to. Chodź tu, Adolf.
O! Już rozjebałeś? O! Ty kurwo, idziemy dalej. Mój ty Romanie, mianuję cię na swojego pasierbka Romka żołnierza. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Teraz zajebiemy tych skurwysynów. Wstań, przybij żółwia i do boju.
Rozjebiemy ich w pizdu.
Zobacz.
Ale fajnie.
Tam są!
Ej, siemano skurwysyny, złazić stamtąd jebane, mędy jebane.
Wy faszyści pierdoleni.
A co kurwa, ma nas tutaj nie być? Nie zładzimy wy w dupę jebane kurwa Pokemony, możecie nas w dupę cmoknąć, skurwysyny!
Co kurwa, boicie się głupich osłów?
Co kurwa, boicie się głupich osłów?
Suczysław to kurwa, chodź, zejdziemy im kapsli kurwa w dupę, najebiemy.
Idziemy kurwa!
Idziemy, złaź pierwszy Suczysław, jazda!
Chodź!
Zajmiemy was kudasy!
Widzicie z miecza!
Zobaczycie. O kurwa. No nie nagrał.